Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnym odcinku na kanale. Tym razem wymyśliłem nową serię, która będzie nazywała się Top pięć na ślepo, że, patrzcie, powiedzmy bierzemy sobie na pierwszy, na pierwszy ogień Yung Adisz, e, klikamy sobie na Spotify jakiś jego numer, no tu przykładowo słuchałem sobie ostatnio jeden wielki syf, więc to się nie liczy. Odpalam sobie numer, wiecie, klikam sobie Yung Adisz na Spotify'u i na ślepo e, umiejscawiam go od, od miejsca pierwszego do piątego, no i sprawdzimy sobie, jaka lista nam wyjdzie. E, widziałem to na TikToku e, zagranicznym, e, który ziomek tak robi chyba z Kartim, czy z kimś, nie pamiętam z kim już. E, I spodobał mi się strasznie ten pomysł, więc pomyślałem, czemu tego nie wprowadzić na YouTube'a. Taki luźny format, gdy nie ma reakcji, możemy sobie odpalić, więc po prostu przejdziemy sobie do pierwszego przykładu. Ok, pierwszy przykład, let's go. Sprawdźmy sobie, co to będzie. Top Boy. Top Boy feat Aster. Myślę, że taka trójeczka na początek byłaby chyba ok. Takie numer trzy, numer trzy Top Boy Yung Adisz Aster. Ok, przejdźmy sobie dalej, sprawdzimy, co na to przyniesie. Klony! O kurwa. Mam straszny sentyment do tego numeru. Klony myślę między dwójką a jedynką. Znowu blackout. Nie pamiętam nic. <laughs> Numer dwa, klony. Dobra, przechodzimy do przykładu numer trzy, let's go. Fly. No Fly to jest pierwsze miejsce. <laughs> Z bomby, to jest po prostu numer, który... No często wam o nim mówię. Uważam, że to jest po prostu najlepszy numer e, chłopaków po prostu, e, bo to są moi, to są moi naprawdę ulubieńcy, jeśli chodzi o, o podziemie, więc Fly to numer jeden, czyli mamy pierwsze miejsce Fly, drugie miejsce Klony, trzecie miejsce Top Boy, to teraz czwarte i piąte. Sprawdźmy, co to będzie. Ok, przykład numer cztery, sprawdźmy, co nam to przyniesie. Byłem za granicą. No numer cztery, ale na piątym to by musiał być strasznie jakiś słaby kurwa numer. Na cztery, no cztery, bo ten numer jest zajebisty, nie? Trochę będę problem z zrobieniem tej serii, bo... No akurat w tym wypadku, bo jeśli chodzi o Adisza, to praktycznie każdy jego numer to... To mi siedzi, no. W ogóle też myślałem, żeby nie robić tego na SoundCloudzie, bo jednak Spotify jest ograniczona liczba numerów, nie? Ale powiedzmy, byłem za granicą, numer cztery. I sprawdźmy sobie, co to będzie na numerze piątym, więc let's go i... Dno. No nie, no kurwa. Z bólem serca daję to na piąty numer, nie? Coś się nie odzywasz, May. No, numer pięć, dno. E... I teraz gdybym miał to posegregować inaczej, e, zrobiłbym to na pewno inaczej. Gdybym miał po prostu pięć numerów przed sobą, dopasowałbym to inaczej. No, ale tak wybrał los, e, tak wybrał Spotify. Dajcie znać, jak mogę podreperować tę serię jeszcze, poprawić, żeby było lepiej. No i co? Wielkie pozdro, dajcie znać, jak wam się podoba i yo, dawajcie przykłady.